Witam serdecznie na dorocznej zbiórce mikołajkowej. Jak dobrze pamiętam, to jest to już 20. zbiórka mikołajowa w tym dniu.
Piękne słońce. Myślę, że z pięknymi uśmiechami wyjdziecie do ludzi i z tą życzliwością i z radością, jaką macie w sobie, uda wam się naprawdę zebrać fajną kwotę pieniędzy, którą przeznaczy pani Maria na bardzo szczytny cel, czyli na stypendia, między innymi na stypendia dla młodych ludzi. Więc życzę wam bardzo miłego dnia i wielkiej takiej radości i poczucia satysfakcji z tego, że zrobiliście coś fajnego dla innych. Także wszystkiego dobrego.